O, tak też można. Co to było? Wiecie, co to było? Słucham? Nieźle. Inna, inna opcja, inna wersja. Słucham? Kosiarka? A, a, a jeszcze inne wersja, co to mogło być? Słucham? Aha, to, a to się, to, to też pasuje, tak, tak. Słuchajcie, to co było słychać, to to są tak zwane, to jest śpiew alikwotowy. To są tony składowe tak zwane dźwięku. To się różnie nazywa. Po angielsku to się nazywa overtones, czyli to tony ponad. Każdy dźwięk ma swoje tak zwane tony składowe, tony harmoniczne. I w sumie to jest takie zjawisko czysto fizyczne, bo sobie myślałem, do czego to porównać. Mm, nie wiem, czy już się, mówi się chyba na fizyce o czymś takim jak e, przepuszcza się promień światła przez taki, e, taki e, rozszczepia się światło, prawda? I wtedy pojawia się na przykład e, tęczowe kolory. To, to, że tęcza jest widoczna na niebie, to przez kropelki, które są bardzo małe, które są, wiszą w powietrzu wody, rozszczepia się światło i widać, że ono ma te swoje składowe barwy. To tak samo jest z, z dźwiękiem i najlepiej jakby się na fizyce o to zapytali pana albo panią, yy, o co to chodzi. To jest takie zjawisko czysto fizyczne, ale ono daje taki mega dziwny, kosmiczny efekt. I ja ostatnio yy, sobie spróbowałem też na niskich tonach, spróbuję, spróbuję jeszcze raz, bo to było... <clears throat> No i zobaczcie, takie tutaj jedno nam urosło urządzenie w gardle, a tyle jest, tyle jest różnych możliwości zabawy.